Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić Strzelce na horoskop tygodniowy od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, ponieważ to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być istotne, yy, istotną wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, bardzo gorąco zapraszam na bloga Wróżka Roza w zakładce usługi, na bloga Wróżka Roza na Facebooku i w zakładce usługi możecie się zapoznać z cennikiem, jak i również rodzajami wróżb. Jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz. Tam powinny Wam wyskoczyć wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, przechodzicie na kolejny dzień aż do skutku, dopóki Wam te godziny wolne nie wyskoczą. Co tu jeszcze? Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście tutaj, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. I oczywiście osoby, które mnie oglądają, zachęcam do subskrypcji. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia. Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że uwielbiam czytać Wasze komentarze. Nie zawsze zdążę na nie odpowiedzieć, ale czytam je wszystkie naprawdę, uwierzcie mi, i staram się mm, yy, też zalajkować czy postawić serduszko, jeżeli coś tam komentujecie. Słuchajcie, ja Was jeszcze raz przepraszam, że na miesiąc czerwiec nie nagrałam horoskopu miesięcznego. No ale tak się składa, że ze sztabem ludzi organizuję koncert charytatywny dla naszej kaliskiej dziennikarki chorej na nowotwór i w związku z tym no to pochłonęło troszeczkę czasu, bo jak wiecie, nie tylko zajmuję się ezoteryką, również pracuję, i prowadzę dom i e, muzykuję, no i mm, jeszcze astrologia, ezoteryka, więc trochę tego jest, troszeczkę czasem ciężko to pogodzić, ale no staram się, tak? Także też nie tracicie, no bo są te horoskopy miesięczne. Także tak to wygląda, słuchajcie, moi kochani, ale mam nadzieję, że, że nie stracicie na tym. I oczywiście y, też załączyłam posta w związku ze zbiórką pieniędzy na y, Karinkę, y, więc jeżeli ktoś ma życzenie, to bardzo proszę, to nie musi być duża kwota, pięć do dziesięciu złotych, wystarczy, że ktoś tam wpłaci, na pewno nie zbiednieje, a zrobi dobry uczynek. Po prostu tutaj zbieramy pieniądze na nowe metody leczenia, być może jej to życie uratuje i wielu innym osobom, więc jest szansa, słuchajcie, więc bardzo proszę, jeżeli jesteście ludźmi dobrej woli, możecie troszeczkę tutaj wspomóc, to bardzo proszę. Jest to zbiórka przez fundację, także to nie jest zbiórka na jakieś tam prywatne konto, więc <clears throat> no tak to wygląda. Dobrze, już nie będę przedłużać, bo się za dużo rozgadałam. Jedziemy. Strzelce, finanse, już patrzymy. Strzelec, finanse od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Już patrzymy. Gwiazda, Yy, słuchajcie, ja odbieram to, że jesteście przepracowani, tak, że tu Wam by się przydało yy, jakieś chorobowe albo jakiś wyjazd, urlop, żeby spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy, bo Wy tu w coś brniecie i tak jakby żyjecie w iluzji, że się oszukujecie. Uważajcie też na jakichkolwiek oszustów też, bo być może tutaj, ale moim zdaniem to chodzi o Was, że Wy po prostu y, żyjecie w jakiejś iluzji i y, no tak to wygląda, tak, że tu po prostu sami siebie oszukujecie. Ale już patrzymy, co nam karty dopowiedzą. Już patrzymy, co nam tutaj karty dopowiedzą. No i wypadła nam. Spójrz z innej perspektywy, wejdź w głąb siebie. Tu jest dużo pracy, pracy również nad sobą. Albo może też macie jakieś problemy i uciekacie w pracę. Też tak może być. Niemniej, no, może to też chodzi o waszą przebiegłość, żebyście pomedytowali, spojrzeli z innej perspektywy, żeby osiągnąć sukces. Może tutaj o to chodzi. Niekoniecznie chodzi o jakiegoś oszusta, tak? Więc teraz tak patrząc na cały obraz, ponieważ reszta kart jest pozytywnych, odbieram to tak, że macie jakąś opatrzność z góry, tak? Może też patrzycie, pracujecie nad jakimś projektem, nie wiem, swoim projektem muzycznym, czy projektem artystycznym, malarstwo, czy tam piszecie książkę, coś w tym rodzaju. I tutaj yy, nie wiecie, jak dalej przebrnąć przez tą sytuację. Może troszeczkę warto odpocząć, by spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy. Może wyjechać, tak? Yy, tak jakby wtedy dostaniecie natchnienia i, i, i osiągniecie to, co, to, co chcecie, tak? Że, że tutaj yy,